Czy zastanawialiście się kiedyś, jak by wyglądał Flappy Bird, ale zrobiony w 3D? Ja się zastanawiałem, więc postanowiłem stworzyć własną wersję, ponieważ w większości fanowskich wersji gra miała tylko trójwymiarową grafikę, lecz mechaniki pozostawały dwuwymiarowe. Chodzi mi o to, że ptak dalej poruszał się wyłącznie w pionie, lecz w mojej wersji poruszałby się również w poziomie. Więc zacząłem tworzyć pierwsze modele do mojej gry. Wiem, że powinno się zacząć od wersji testowej bez modeli, aby sprawdzić w ogóle, czy pomysł jest dobry, ale myślę, więc jestem, a jak jestem, no to mogę zacząć od tego. Więc na pierwszy ogień wziąłem się za stworzenie tytułowego ptaka. Początkowo miałem pewne problemy ze stworzeniem dziobu tego ptaka, lecz końcowo nie wyszedł on aż tak źle. W tym momencie uznałem, że nie będę robić tego ptaka identycznie tak jak w oryginale, lecz dodam mu jakieś elementy od siebie. Postawiłem na styl cyberpunkowy, więc dodałem mu metalowy, elektroniczny wizjer oraz w późniejszym etapie dodałem mu również metalowe skrzydła. No i w ten oto sposób skończyłem tworzenie modelu ptaka. Nie wyszedł on aż tak źle jak na jeden z moich pierwszych modeli. Mamy już model gracza, ale potrzebujemy również przeszkody, którą gracz będzie omijał. Tą przeszkodą oczywiście będzie rura, więc bez większej filozofii stworzyłem model, który jest bardziej wierny oryginałowi. Mam już modele, ale również trzeba tą grę w czymś stworzyć. Do tego wykorzystałem silnik Unity, który według mnie jest jednym z lepszych silników, ponieważ ma dużą społeczność oraz posiada masę tutoriali, które mogą pomóc w nauce, jak i również posiada dużo funkcji, które mogą pomóc w stworzeniu różnego typu gier. To znaczy, że można stworzyć w nim gry 2D, jak i również gry 3D. Jak silnik mam już wybrany, to pora zaimportować te modele do gry i dodać im tekstury i materiały. Większość elementów ma materiały standardowe, lecz niektóre, takie jak skrzydła czy wizjer ptaka, mają materiały, które są bardziej połyskliwe, dzięki czemu wyglądają, jakby były zrobione z metalu. Następnie stworzyłem materiały rury, która w teorii też mogłaby być metalowa i może kiedyś to zrobię. Następnie zabrałem się za stworzenie scenerii wokół gracza, lecz ciężko to nazwać scenerią, ponieważ jest to zwykły tunel, w którym gracz się będzie poruszał. Zrobiłem to w ten sposób po to, aby rury również mogły wystawać ze ścian. Więc po stworzeniu tuneli uznałem, że wezmę się za stworzenie pierwszych skryptów do gry, lecz nie będę wam pokazywał tego całego procesu, ponieważ po pierwsze bym wszystkich zanudził, a po drugie nie chcę wam wypalić oczu przez patrzenie na mój niezbyt schludny kod. Więc tutaj daję wam przebitki z całego kodowania. Więc dzięki tym hieroglifom dodałem ruch kamery, aby każdy gracz mógł sobie ustawić tak, jak chce. Gdy testowałem tę funkcję, uznałem, że tunel jednak jest trochę zbyt mały, więc postanowiłem go powiększyć, aby wyglądał bardziej monumentalnie. Następnie dodałem proste poruszanie się gracza w osi pionowej i poziomej, aby mógł omijać przeszkody. Jak już mówię o tych przeszkodach, to powiem, że dodałem kilka wariantów ich ustawienia, dzięki czemu nie będzie aż tak nudno. Następnie dodałem licznik punktów oraz stworzyłem mechanizm stawiający przeszkody. Pod koniec dodałem jeszcze efekty cząsteczkowe przegranej oraz kilka dodatkowych kombinacji przeszkód. I tak oto prezentuje się działająca wersja gry. Oczywiście jest ona bardzo uproszczona i wybrakowana, więc jeżeli chcecie, abym kontynuował ten projekt, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale.